Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie vlog i w tym vlogu opowiem wam, jak ja piszę ten egzamin. Oczywiście nie będę nagrywał, bo telefonu nie można wnosić. No ale powiem wam, jak ja y, w tym przypadku przystępuję do egzaminu zawodowego, y, jak ja radzę i jak ja się czuję. Powiem wam, że pozytywnie. O, y, nie ma, nie ma takiego stresu. Powiem wam, że u mnie stres jest tak na pięć procent na razie. To prawie nic. Gorzej jak już będzie, jak już usiądę przez, przy tym komputerze i będę rozwiązywał testy i wszystko, te karty i wszystkie te papierowe roboty, to naprawdę będzie. No. No, ale jakoś radzę. No i powiem wam, ktoś powie, że ktoś inny by się stresował już z mową, ja to ma, macie rację, że tak powiem. Kawkę wypiłem, trochę za wcześnie wstałem, ale no. Mam czas, żeby się ogarnąć. I cóż, na razie jestem pozytywny energii. Może nie przez kawę, ale powiem wam, że się nie denerwuję, co w przeciwieństwie do mojego wychowawcy, on to już w ogóle się, zaczął się denerwować, jakby on pisał. No bo wiadomo, on tyle lat nas uczył i też chce, żeby je, jego uczniowie jak najlepiej wypadli, no to wiadomo. Yy, I to, i co wam mogę powiedzieć? Do tej pory, a powiem może na początku, jaka jest forma egzaminu, bo może niektórzy wiedzą, że co rocznikowo się zmienia ten status egzaminu, że na przykład ja już akurat trafiłem, poszłem w tych latach do szkoły w, w podstawówce i do zawodówki, że akurat trafiłem na taki rocznik, że coraz się zmienia, że inne programowanie jest. No i na przykład jeszcze pamiętam, że w podstawówce miałem też, jak już zdawałem egzamin ósmoklasisty, no to też byłem innym rocznikiem, ale jest była forma A cztery, czyli na papierze rozwiązałem. Tak jakoś Inaczej było. Już nie pamiętam, że... A, na angielski trochę inaczej było, że nie było, nie było słowa, a było po prostu był, był głos, że po angielsku ktoś, że tak powiem, nawijał i ty musiałeś wyłapać te słówka i no tam pozaznaczyć, pozaskreślać, no. No to, to się zmieniło w ósmej klasie, z tego co pamiętam. No, w, w zawodówce też było do tej pory dwa cztery, że po prostu dostajesz kartę, że tu wypełniasz, a tu masz pytanie i musisz zaznaczyć odpowiedzi. A teraz nie. Teraz jest tak, że przez komputer siadasz przy komputerze, rozwiązujesz, wiecie, technologia i nie wiem, takie tam inne. Jak, yy, moim zdaniem to yy, wyszło na, na lepsze, że jest w formie komputerowej, elektronicznej. Z, z powodu tego, że mogę rozwiązać z, na telefonie, że jakby było, byłoby w formie A cztery czy w papierowej, no to bym musiał korzystać z, yy, ze zeszytu, to mi bardzo by się nie chciało. Albo w internecie to byłoby mało informacji, albo po prostu bym nie wierzył. A tak jest A cztery, jest w formie komputerowej, ja wchodzę na to w domu, rozwiązuję testy, przygotowuję się, tak jak już bym zdawał. No i to jest dla mnie ułatwienie. No i powiem wam, tyle testów, co do tej pory rozwiązałem. No to te stare testy to mogą być trochę trudne. dwa tysiące czternasty, siedemnasty, osiemnasty, tak, ale później z góry już w większości pamiętam. No. Także do tej pory, co ja rozwiązałem te testy, to ponad połowa. Dwa, dwa testy o, o dziwo mi y, udało się, udało mi się zdać na osiemdziesiąt procent, czyli miałem, czyli jak macie czterdzieści pytań, no to odpowiedziałem na trzydzieści trzy. No i tak koło trzydzieści było.
No, także cóż. Jak mi do tej pory testy dobrze mi szli, no to się nie przejmuję, bo mi dobrze poszło. I cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Przede wszystkim dzień przed egzaminem, co nagrywam poprzednio e, vlog, e, poradnik, jak zdawać, e, poradnik e, na egzaminy. No to zapomniałem powiedzieć jednej rzeczy, że, że dzień przed egzaminem nie rozwiązywać żadnych testów, się nie uczysz. Zaraz ktoś powie, nie? Jak to się nie uczysz? No tak, po prostu taki dzień przed egzaminem, po prostu nic nie rozwiązywać, odpocząć, oddychnąć. No i cóż. No. I po prostu to, co umiecie, to już wam tu w głowie zostało i no. Dalej ja już nie będę was zanudził. Hmm. Powiem wam tylko jedno, że ja się nie przejmuję i wam, którzy będą zdawać egzaminy na przykład za rok, za dwa, czy tam w ósmej klasie, czy nie wiem, jakieś studia, czy testy, egzamin zawodowy, no to uczycie się, uczycie, wiem, że się nie chce, ale no jak już raz, dwa, trzy razy we, we, weźmiecie się za tą naukę, no to już później trochę się chce, się przywyczajasz i dużo umiesz. No, także cóż. Jeśli mi uda się dzisiaj zdobyć wyniki, no to wam mogę dodać jeszcze, y, y, no to mogę wam dodać jeszcze jedną część do tego filmiku, jak mi poszło. Jeśli mi się uda, jeśli nie, no to opowiem wam kiedyś w innym vlogu. Także cóż, trzymajcie się ciepło. Nara albo do zobaczenia.
Mamy dalszą część tego, tej, tych egzamin, co wam mówiłem. Powiem wam, że do tej pory nie wierzę, ale zdałem. Jest, mamy to. Zdałem i to na dwadzieścia cztery z czterdziestu, czyli sześćdziesiąt procent yy, zdane. No. Czyli tak na sześćdziesiąt procent zdane, ale gruncie zdane. Cóż wam mogę poradzić, no.
To takie, pani mówi, kto, kto chce, niech czeka na korytarzu, jak wszyscy napiszą, można sprawdzić wyniki. A ja byłem wciul ciekaw, czy zdałem, czy nie zdałem. Myślę, dobra, poświęcę się te pół godziny, poczekam. Czekam, ale uwierzcie, że do tej pory, co wam mówię, że nie czułem strachu, nie czułem stresu, a jak przyszło co do czego, no to już trochę ten stres był. Także, no. Także stres był, a najgorsze było to czekanie, czy zdałeś, czy nie zdałeś. No, to było najgorsze. Siedzisz sobie na korytarzu i taki czekasz, dopóki możesz sprawdzić sobie wyniki i w ogóle. No, ale się zalogowałem i potem kurwa, dwadzieścia cztery z czterdziestu, a pani mówi, zdałeś się. No i od razu świętowanie. No, takie świętowanie, że lepiej nie wspominać. Ech, no i cóż. Zdałem i to było najważniejsze. A co było jest najtrudniejsze, że niektóre pytania były takie, których w ogóle się nie uczyliśmy. W ogóle. Po prostu niektóre pytania były po prostu z kosmosu. No, że tak powiem. Niektóre pytania były z kosmosu. I nie wiedziałem, po prostu strzelałem, ale chyba udało mi się strzelić. Na całe szczęście nie miałem za, y, takich zadań matematycznych, y, gdzie było trzeba liczyć. No to tam y, akurat mi się poszczęśliwo, że nie miałem takich zadań. A co najgorsze, że miałem strach, że miałem niebieski długopis zamiast czarny. Myślę, kurwa, jak, jak tego się przyczepię, to kurwa nie, nie dopuszczą mnie do egzaminu. Myślę, no kurwa, będzie lipa. Ale ta pani z komisji myśli, tylko podpisała. Ja mówię, a może być niebieski długopis ona? Od razu lżej. No więc takie o. Ale co, zdane. Teraz czekam do piętnastego czerwca na praktycznie, żeby ten zdać. Jak, jak te dwa zdam, no to będzie podwójne świętowanie. <laughs> Dobra. Także cóż. Ja bardzo się cieszę, że zdałem. Po prostu Mm, Wiedziałem, że zdam, że się uczyłem, że byłem przygotowany do tego i no, na spokojnie do tego podeszłem. No, także cóż. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, komentarz mile widzialny. Trzymajcie się ciepło. Nała!